Witam Państwa. Tym oto filmem rozpoczynam zupełnie nowy sposób przedstawiania Joomli i sposobu projektowania stron internetowych. Do tej pory widzieliście Państwo tylko i wyłącznie ekran mojego komputera. Tym razem to się zmieni. Będę widoczny ja, jak i ekran mojego komputera. Dlaczego tak jest? Uznałem, że w ten sposób łatwiej będzie przekazać mi Państwu wiedzę. W wielu wypadkach jest tak, że na komputerze nic się nie dzieje, a trzeba coś opowiedzieć, przedstawić jakieś wprowadzenie. Więc doszedłem do wniosku, że pokażę Państwu siebie jako narratora, osobę prowadzącą ten kurs. Część kursów będzie za darmo, część jak zwykle będzie płatna. Tym odcinkiem rozpoczynam właśnie nowy typ kursów, jak i też chciałbym rozpocząć przedstawienie Państwu nowej problematyki. Problematyki, która jest związana z budową stron zgodnych z urządzeniami mobilnymi. Ja te strony już generalnie staram się projektować od 2 lat, ale pod koniec kwietnia stała się bardzo istotna rzecz. Mianowicie algorytm Google zaczął promować strony, które są zgodne z urządzeniami mobilnymi. A więc na urządzeniach mobilnych strona, która jest zgodna z tym urządzeniem, będzie wyżej w wynikach wyszukiwania niż ta strona, która jest niezgodna z urządzeniami mobilnymi. Skąd to się wzięło? Prawdopodobnie w Stanach Zjednoczonych w obecnej chwili dużo więcej osób przegląda strony internetowe na urządzeniach mobilnych niż na komputerach. Inaczej te osoby przeglądają strony na urządzeniach mobilnych. Oni chcą coś znaleźć, coś szybko zobaczyć. Nie jest to takie przeglądanie z pełnym czytaniem. Tak wynika według jakichś tam źródeł. Czy w Polsce ten trend również będzie? Uważam, że tak, dlatego że ja sam osobiście, jeżeli chcę przejrzeć internet, to używam tableta albo, no właśnie, telefonu komórkowego. Jeżeli jestem w mieście, chcę coś sprawdzić, na przykład od której do której jest czynna dana restauracja, czy jak dojechać danym autobusem. Proste rzeczy, nie? To, co za mną Państwo widzicie, teraz ja się zmniejszam, ten ekran się powiększa, to jest tester. W tym testerze będą mogli Państwo sprawdzić, czy Państwa strona jest zgodna z urządzeniem mobilnym. Wklejamy sobie tutaj Nasz adres naszej strony i klikamy aktualizuj. W tym czasie skrypt sprawdza naszą stronę i bada, czy jest faktycznie zgodna z urządzeniami mobilnymi. Czyli czy poprawnie wyświetla się na urządzeniach mobilnych i czy użytkownikowi będzie łatwo ją przeglądać, czy łatwo dojdzie do tej informacji. Bo proszę Państwa, samo skalowanie strony, czy zmniejszanie strony do tego małego ekraniku niestety nie pomoże. Wkurzam się, ja osobiście, ponieważ na telefonie, na tablecie już może tak nie jest, ja nie potrafię kliknąć w odnośnik menu, bo to cała rzecz zostaje skalowana do takiego małego ekraniku, nie? Kiedyś rozmawiałem z człowiekiem, który mi powiedział, że ciężko mu jest wymyślić taką wielkość ikonki do klikania w menu, żeby była dobra i na telefonie, i na komputerze, i na tablecie. Nie, tego tak się nie robi w tej chwili. Robimy to zupełnie inaczej. Mamy tutaj błąd, przeanalizujmy to jeszcze raz. Być może skrypt jest zajęty, ja Państwu dalej będę opowiadał. Przy stronach mobilnych w strukturze treści, która jest wyświetlana, zachodzi kilka zmian. Za chwilę o nich Państwu opowiem. Tych kilka zmian jest bardzo istotnych, ponieważ dzięki temu użytkownik łatwiej będzie mógł przewijać na przykład stronę. Super. Ta strona jest zgodna z urządzeniami mobilnymi, a więc inaczej, przyjazna dla urządzeń mobilnych. I tak ona wygląda na telefonie wstępnie. No ale teraz może zobaczmy tę stronę w rzeczywistości, nie? Tak ona wygląda tutaj. To jest ta strona. Jak widać, to jest bardzo prosta strona. Jest to szablon plus dane domyślne Joomli. Ale zobaczmy, co się dzieje, jeżeli będziemy zmniejszać przeglądarkę. W ten sposób możemy sobie przetestować tę stronę. Nie do końca odda nam to to, co będzie się działo na urządzeniach mobilnych, ale spróbujmy. Zwężamy, zwężamy, zwężamy. I zobaczmy, co się w tej chwili stało. Tutaj nasza strona już troszeczkę zmienia swój układ. Zwężamy dalej. No i pozostańmy przy tej szerokości. Co my tutaj mamy? A mianowicie nasze menu. Proszę zobaczyć, co się stało z menu. Tak wygląda nasze menu. Czyli użytkownik na telefonie komórkowym po prostu robi klik i rozwija mu się menu. Może się zalogować, zarejestrować, jeżeli taka konieczność istnieje. Ale proszę zwrócić uwagę, co się dzieje z naszym menu tutaj. Gdzie my możemy sobie przechodzić w ten sposób. Czyli to, co mówiłem przed chwilą. Użytkownik nie musi klikać ikonek, które się bardzo drastycznie nam zmniejszą, a na komputerze będą duże. On po prostu dostaje nowe menu. Menu, które jest przyjazne dla niego na telefonie komórkowym. Okay.
Wyszukiwarka. Zgodnie z zaleceniami Google'a ma być łatwo znaleźć informacje na naszej stronie. I tu jest bardzo mocno pokazana wyszukiwarka. Ona jest praktycznie od razu na samym początku. Na samej górze. Teraz pokażę Państwu inną rzecz dosyć ciekawą. Wrócimy tutaj. Jak widać, to się zmieniło już. Wracamy do naszej strony. Teraz przejdźmy do strony dla klienta, którą wykonuję. Jeżeli będziemy zmniejszać tę stronę, proszę zwrócić uwagę na ten zielony tekst. Tutaj sobie ją zmniejszymy. I o, tak ona wygląda dla urządzeń mobilnych. Widzimy, ten zielony tekst znikł. W wielu wypadkach jest tak, że pewnych treści nie chcemy pokazywać na urządzeniach mobilnych, bo będą one źle wyglądały. Właśnie ten zielony tekst na zielonym tle źle wyglądałby. On by po prostu spływał tutaj bardzo mocno poza obrazek i by burzył cały układ strony. Po prostu dla urządzenia mobilnego go nie ma. Wykorzystujemy taką funkcję ukrycia na urządzeniach mobilnych określonej treści i jej nie ma. Ale proszę zwrócić uwagę, co jeszcze się stało. Widzimy? Proszę zwrócić uwagę na usługi, szkolenia i kontakt. Tak będzie to wyglądało na komputerze. A tak, na telefonie komórkowym. Widzimy logo, tą ikonkę i widzimy układ. Mamy na komputerze układ w trzech kolumnach. Na telefonie komórkowym czy tablecie w układzie wertykalnym, przepraszam, o, będzie to tak, w ten sposób. Czyli od góry do dołu, wertykalnie. Natomiast na komputerze możemy ułożyć sobie to horyzontalnie, czyli z lewa na prawo. Jest to bardzo fajna rzecz, ponieważ użytkownik w tym momencie po prostu przewija palcem od góry do dołu. Nie? Nie musi wykorzystywać takiego czegoś jak szczypanie, czyli szczyp, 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 nie? Żeby to powiększyć, a później zaraz pomniejszyć. To jest bardzo uciążliwe jest. Tutaj mamy to dużo bardziej wygodne. Tak to będzie wyglądało na urządzeniu mobilnym, na komputerze. O, mamy już jedno obok drugiego. Czyli jak widzimy, zachodzą dosyć istotne zmiany na tej stronie. Zmienia się menu, zmienia się układ. Zmienia się jeszcze wielkość obrazka, o czym Państwo wcześniej mogli zobaczyć. Obrazek jest po prostu skalowany. Dalej, możemy ukryć określone treści. Akurat w tym frameworku, na podstawie którego ta strona jest zbudowana, możemy zdecydować, że treści dla komputerów będą ukryte, na telefonach komórkowych. I odwrotnie, to co będzie mógł zobaczyć użytkownik na telefonie komórkowym, zostanie ukryte na komputerze. Możemy takie rzeczy sobie robić. W tym kursie, który będzie już w części płatnej, a ten odcinek jest zapowiedzią jego, będę Państwu o tym opowiadał, jak takie rzeczy uzyskać. Od razu mówię, że będziemy korzystać z frameworka. Jakiś czas temu doszedłem do wniosku, że zbyt dużo czasu trzeba poświęcić na zbudowanie strony internetowej na podstawie własnego szablonu. Lepiej jest skorzystać z frameworka i mieć zaimplementowane określone skrypty od razu, a resztę tylko dopasować. Czyli do tego szkieletu, tak możemy nazwać frameworka, szkielet, nałożyć po prostu nowe ubranie, nową karoserię, nową skórę. I ta skóra dzięki temu szkieletowi będzie zgodna z urządzeniami mobilnymi. No, zaczynamy od tabletu. Proszę wybaczyć mi pękniętą szybkę, ale tak wygląda nasza strona na tablecie, zgodna z urządzeniami mobilnymi w układzie jakim? Wertykalnym, czyli z góry do dołu. Natomiast jeżeli przekręcimy to tak, proszę zobaczyć, zmieniło się to. Możemy sobie tutaj oglądać to jak prawie tradycyjna strona, natomiast tutaj jest ta zmiana. Teraz telefon komórkowy. Hej. Tak wygląda to na telefonie komórkowym. O. Tak, i tutaj możemy sobie przewijać, nie? Żadnego szczypania, proszę zwrócić uwagę. Wszystko idzie góra-dół. Nasze menu też bardzo ładnie się ułożyło. Tutaj możemy kliknąć. Bardzo proszę, w ten sposób się pokazało nasze menu. I możemy sobie je bez problemu przeglądać. Bardzo fajna rzecz i bardzo wygodna. Widzimy? Teraz pokażę Państwu tą drugą stronę. Bardzo ciężko jest telefon nagrywać w momencie, kiedy są odblaski. No dobrze, ale to jest ta strona druga, którą Państwu chciałem pokazać. To jest zgodna z urządzeniami mobilnymi. Strona, która wygląda w ten sposób. O. Widzimy? Wszystko sobie przewijamy. Oczywiście pewne elementy animacji zostały zachowane i możemy sobie wygodnie to przeglądać. Git, nie? Proszę zwrócić uwagę na menu tutaj. Klikniemy sobie i rozwija nam się bardzo ładnie menu, które jest zgodne z urządzeniami mobilnymi. Pięknie, nie? Spróbujemy na tablecie teraz to samo pokazać. No i tak to wygląda na tablecie. Czyli sobie przewijamy. Oczywiście wiadomo, jaki mamy układ. Najczęściej taki, który trzymamy w ten sposób. Tableta. Czyli w układzie góra-dół.
Wertykalnie. Oczywiście możemy sobie klikać i tutaj odchodzimy. Teraz proszę zobaczyć tutaj. Natomiast przekręcamy go tak. I co mamy? Jak się nam zmieniło menu, jak się nam zmieniło układ logo i jak się dopasował obrazek. W obrazku jest wykorzystywana bardzo ciekawa funkcja. Mianowicie funkcja, o której będę kiedyś mówił, funkcja cover. Przy tym obrazku, który przed chwilą Państwo widzieliście, była wykorzystywana bardzo ciekawa funkcja, funkcja cover. Jest ona zgodna z CSS, która mówi, aby przykryć pełny obszar. Czyli obrazek jest w ten sposób wpisywany, aby przykrył cały obszar. O co tutaj chodzi, Państwu też opowiem w dalszych częściach tego kursu, bo to jest bardzo pożyteczna rzecz. Nie zostają nam puste przestrzenie po lewej, po prawej stronie, czy na górze, czy na dole. Nie mam czegoś takiego, że mamy bardzo malusieńki obrazek, bo na przykład na komputerze świetnie nam to wyglądało, że od lewej do prawej jest w całej szerokości, nie? I na telefonie komórkowym, który jest w układzie góra-dół, on się zwężył i mamy takie coś wąskiego, a później pusta przestrzeń, nie? Tutaj to się zachowa troszeczkę inaczej, mianowicie, no właśnie, jak opowiem Państwu indziej. Mam nadzieję, że w ten sposób Państwa zainteresowałem nowym sposobem pokazania Joomli oraz budowy stron internetowych. Zapraszam Państwa do kolejnych kursów. Pozdrawiam.